Howrse, no, kochani, witajcie. Ja założyłam konto, jak widzicie, jestem już no, przy zadaniu 19. Nie robiłam tego, ponieważ moim zdaniem to było bez sensu, żeby tak robić. Gdyż wszędzie jest po prostu samouczek i na pewno łatwo jest, żeby ten... <clears throat> Robimy zadanie 19. Pobaw się z koniem Sky. Tylko jak? Istnieje coś takiego jak Google. Ale nie będę korzystać na pewno z niego. Otóż kiedy zarejestrujecie w ośrodku jeździeckim swojego konia, macie piłeczkę obok i klikacie, ile chcecie się bawić. Może być to 2. No i potwierdź. Kiedy potwierdzimy, powinniśmy dostać nagrodę za zadanie. Nieśmiertelność dla konia Sky. Teraz tym celem jest opieka nad Sky, czyli musimy go postarzyć do 1 roku i 6 miesięcy. Zaraz zobaczymy, ile ma. 8 miesięcy, czyli trzeba nakarm, nakarm, połóż spać, połóż spać, postarz, potwierdź. Ma 10 miesięcy. Załóżmy, zaraz zobaczymy, czy ma tyle. Ma. I znowu. Połóż spać. Wyczyść, napój i może. Postarz. 12 miesięcy. Jeszcze 2 razy tą samą czynność. Jestem w tak zwanym ośrodku jeździeckim pod rogiem jednorożca. Postarz. Potwierdź. Pojawiamy się znowu. Ma teraz 1 rok, 2 miesiące, czyli jeszcze 2 razy tą czynność po prostu wyczyść, połóż spać, postarz, postarz. 1 rok i 4 miesiące. I wy wykonujecie tą czynność tak jakby tyle razy, ile trzeba. Bo to jest taka misja. Więc tak jakby.
Potwierdź i w tym momencie już nic nie klikamy, tylko widzimy, że ma już 1 rok i 6 miesięcy, co jest przez nas zrobione. Dostajemy 100 razy worek owsa. Udaj się na przejażdżkę. Jak to zrobić? Przejażdżki, kłus, stromy stok. Ja wybieram kłus. Ile minut? No, godzina trwa to, więc jedź. 5 punktów dorastania. Robię dzisiaj do, jak się uda, 20 lub nawet 30 rankingu, do 30 zadania, bo to ma być szybki filmik, nie będę wam od razu robić wszystkich zadań. Na pewno jest ich 100. Na pewno.
Nie.
Ile ich jest?
To jest tylko samouczek.
To jest na razie samouczek, więc ja zrobię część samouczka i potem
Chyba nie ma. Nie ma.
już nie będę nagrywać. Samouczka oczywiście, bo będę. 2 lata. No i znowu. Już zapauzuję, bo naprawdę mi się nie chce. Już. Trenuj Sky, bo mój ma na imię Sky. Wytrzymałość 1. I 10 do wszystkich umiejętności konia Sky. Ilość quest, która dostaje się za zaproszenie nowego gracza. 2000. I dostajesz 1000. Hurra! Wpisz cenę klepsydry Kronosa. 2. Tak? Jedna klepsydra Kronosa. Posłuchajcie, drugą osobą, która jest bardzo wartościowym człowiekiem, gra w tą grę, jestem ja. <laughs> Miły żart. Jest taka jedna osoba, która też gra, to jest mianowicie mój brat. On gra w Howrse i nie idzie mu to. Teraz nie wiem, jak to zrobić. Kupić? Dostaniecie czarną orchideę za to zadanie. Połóż konia Sky spać. Po prostu klikasz połóż spać. I tadam, dostajesz 3 punkty dorastania. Zapisz konia Sky na lekcję. Box.
<clears throat> Przepraszam, pomyliłam, więc lekcja, lekcja. Jeśli naprawdę wam się pomyliło, jeśli kliknęliście, to przepraszam. Muśnięcie Filotes. Ile dni stażu potrzebujesz, aby móc sprzedać konia na aukcji? Stawiajmy, że 20 dni. Nie. Stawiajmy, że 10 dni. O, bonus lonży. Nie wiem, co to. 2 lata i 6 miesięcy. Wiecie, co robić.
Gdzie wam poszło, wyszło?
Już! Nowy koń!
Teraz tej samej rasy, tylko inny kolor.
Ale super! Kuba, powtórz, bo to jest mój brat, ale powiedz to bardziej językiem, że to i to, a nie pewnie. Powiedz mi, no.
To będzie ten koń tej samej rasy, tylko inny kolor.
To jest mój brat. Może on mi będzie faktycznie kiedyś rzeczywiście pomagał.
Wow, no taki sam. Teraz dajesz sam.
Jak zmienić mu nazwę? Klikacie koń fiordski. Chyba. Nie, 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 niestety, przepraszam. Nie wiem, jak się zmienia nazwę?
Cofaj, cofnij,
Czekaj, czekaj. Trzeba rozmnożyć. Czekaj. Klikamy rozmnażanie. O matko. Nie co? Co?
To odkropuj.
Które?
Odkropuj to. Nie to. Dobra. To.
Bonus butów dla konia Sky. Kuba! Idziemy do konia fiordskiego i pokryć
I dostaniesz konia tej samej rasy.
Będę miała 3.
A nie, no.
Jak zmienić nazwę?
Tylko dajesz na samą górę. Klikasz potwierdź.
Klikamy pokryj i
Wow, czystej rasy.
dzieje nam się rzecz, że mam 3 konie.
Nie, to teraz się urodzi.
Prawdopodobnie nie. Zaraz zobaczymy. Jedna pięta Achillesa. Ach, 3. Postraszcie. A następne zadanie, ponieważ już nie mogę nagrywać właściwie, nagram kolejny odcinek. Ukaże się niebawem. Dziękuję i pa pa!